Witam Was, bliźniaczki, bardzo serdecznie w czytankach na luty. Czytanko będzie szybciutkie, króciutkie, więc co, bez zbędnego gadania zapraszam Was. Zobaczymy, co u bliźniaczków. Co u bliźniaczków będzie się działo w lutym 2024. Co u bliźniaczków w lutym 2024. Jaka szansa, jakie wyzwanie przed Wami stoi w lutym, drogie bliźniaczki? Co Was blokuje w tej sytuacji? Jak wykorzystać tą energię? Jak możecie wykorzystać tą szansę, to wyzwanie? Co zrobić? Dobrze, zacznijmy od tła. Momencik, ja sobie tu jeszcze przetasuję. Kochani, no macie w tle piąteczka pentakli, umiarkowanie i siódemka kielichów. Wydaje się, że dużo się w tym lutym może zadziać. Możecie mieć dużo możliwości, dużo wyborów. Może to być też energia iluzji pewnej, że być może musicie coś wybierać, być może wydaje Wam się, że coś jest dla Was lepsze lub gorsze. Piątka monet mówi nam o pewnym kryzysie finansowym. Część z Was może mieć dużo wydatków w tym miesiącu, tak? I może mu brakować na coś. Piątka pentakli też mówi o tym, że skupiamy się na tym, czego nie mamy, na deficytach, na tym, że wiecie co, no tutaj akurat jest tak właśnie pokazane, że temu człowiekowi brakuje tych trzech monet, tak? Ma dwie, nie ma tych trzech, a chciałby je mieć. Natomiast w niektórych taliach piątka monet pokazuje się jako energia, w której my nie dostrzegamy pewnego wyjścia z sytuacji. Piątka monet też może mówić o takiej ubogości w sferze duchowej. I tutaj też jest pewna wskazówka dla Was. Dlaczego? Dlatego, że mamy eremitę.
W wykorzystaniu, czyli w wykorzystaniu tego potencjału, tego wyzwania, które się tu pojawia w Radzie, jest ten eremita. No i tak, no i mam dla Was dwa scenariusze. Tutaj mamy też umiarkowanie, które mówi o tym, żeby złapać pewien balans, żeby znaleźć złoty środek, żeby połączyć pewne sfery ze sobą, aby coś z tego wyszło, tak? Pewne pomysły, pewne idee, pewne przeciwności, tak? Żeby można było z tego coś wysupłać. No. W wyzwaniu macie czwóreczkę mieczy. Czwórka mieczy jest kartą regeneracji, uzdrowienia, odpoczynku, tak? Jest to karta, która występuje zaraz po trójce mieczy, a trójka mieczy mówi nam o pewnym zranieniu, o takim bólu emocjonalnym, tak? Że ktoś nas zawiódł, ktoś nas coś doprowadziło nas do takiego stanu, gdzie nie czujemy się najlepiej, gdzie czujemy duży taki ból wewnętrzny, tak? Psychiczny. A czwórka nam mówi o tym, że my z tego już wychodzimy, że my wracamy do zdrowia, że my ładujemy te baterie, żeby zmierzyć się dalej z życiem, tak? Co was blokuje? Ja mam wrażenie, że wam potrzeba tego uzdrowienia, kochani, że to jest wasze wyzwanie, też szansa, tak? Na ten miesiąc. Właśnie to uzdrowienie, uzdrowienie się z jakichś toksycznych relacji, uzdrowienie się z jakichś toksycznych własnych emocji, tak? Bo blokuje was Królowa Mieczy. Królowa Mieczy może mówić o osobie, która jest taka zdystansowana, chłodna w obejściu, czasami krytyczna wobec otoczenia. Osoba, która mówi i wali prawdę prosto w oczy, która nie ma skrupułów. Królowa Mieczy dużo w życiu przeszła, jest bardzo doświadczona, też poraniona, tak? I ona się troszeczkę jakby tak dystansuje od świata, od otoczenia. Ciężko jest jej zaufać. Znaczy nie, że jej ciężko zaufać, że ciężko zaufać Królowej Mieczy, tylko że ona ma problem z zaufaniem poprzez to, przez co przeszła w swoim życiu, tak? Nie jest łatwo zdobyć zaufanie Królowej Mieczy. I być może tutaj macie do czynienia z taką osobą, może trzeba coś tutaj właśnie uzdrowić, tak? A być może to wy potrzebujecie coś odciąć, od czegoś się zdystansować, powiedzieć jakąś prawdę, a z jakichś względów tego nie robicie.
Z jakichś względów się nie odcinacie, z jakichś względów być może, nie wiem, jakaś emocjonalność, jakieś emocje są w tej sytuacji, które wam nie pozwalają, które was blokują. A królowa mieczy emocjami się nie kieruje, tylko logiką i faktami i prawdą. Więc jeżeli ktoś wyrządził jej jakąś przykrość, to ona nie ma myślenia typu no, ale może się jeszcze zmieni, no, ale może ten ktoś miał gorszy dzień i dlatego mi tak powiedział, czy tak zrobił, czy tak uczynił, tak postąpił. Nie, królowa mieczy stwierdza, okej, ta osoba zrobiła coś po raz drugi, trzeci, czwarty, więc się nie zmieni. Taką ma naturę, więc ja nie mam zamiaru tego znosić i odcinam to od siebie, odcinam tą osobę ze swojego życia i nie ma tutaj tematu, tak? Ta sytuacja powtarza się któryś raz z rzędu, czyli tutaj nie rokuje to dobrze, czyli odcinam się od tej sytuacji. I to jest właśnie podejście Królowej Mieczy. To was blokuje, więc no mówię, albo taka osoba jest w waszym życiu, która was blokuje, albo wy właśnie nie chcecie spojrzeć na pewne fakty i czegoś odciąć ze swojego życia. Jak wykorzystać tą energię? Moim zdaniem tak to czuję, że jest to dla was czas, w którym warto by było pobyć troszeczkę ze sobą, poszukać swojego wewnętrznego światła w sobie, odpowiedzi w sobie, zrewidować właśnie, co wam służy, co wam nie służy, stanąć ze sobą w prawdzie, moi mili. Stanąć ze sobą w prawdzie i odpowiedzieć sobie szczerze na pewne pytania. Właśnie, kto w moim życiu coś do tego życia wnosi, kto sprawia, że czuję się dobrze w jej towarzystwie, kto mnie kocha, kto tylko udaje, że kocha, kto mnie wspiera, kto tylko udaje, że wspiera. Wiecie, po prostu trzeba sobie pewne pytania w życiu zadać i pewne porządki w życiu zrobić. I to chyba będzie dla was właśnie tym wyzwaniem.
Też może być taka sytuacja dla niektórych z Was, że tkwicie w jakiejś toksycznej sytuacji ze względów finansowych i obawiacie się tego, co się wydarzy, jeżeli właśnie taką osobę ze swojego życia odetniecie. Tu też należy się zastanowić, czy nie ma jakichś możliwości, żeby te możliwości wykorzystać, żeby poprawić tą swoją sytuację finansową na tyle, aby właśnie się z czegoś uwolnić. Nie wiem, czy to ma dla Was sens. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc nie z każdym będą rezonować. Dajcie mi znać w komentarzu. Zobaczmy teraz, co Talia Osho Zen Tarot ma dla Was do powiedzenia, jaką ma dla Was radę na ten czas. Jaka rada dla bliźniaków na 2024? Zobaczmy, jaka rada dla Was z Osho Zen. Dla bliźniaczków. Ciężar. Ciężar. No właśnie, o tym mówiłam, kochani. Już Wam tutaj powiem, tylko muszę sobie znaleźć. To będą chmury, powietrze, tak. Mamy. No to posłuchajcie. Gdy niesiemy ciężar nakazów i zakazów nałożony nam przez innych ludzi, przypominamy tę postać odzianą w łachmany, próbującą piąć się w górę. Wiecie co? Ja Wam chcę tylko tą kartę w ten sposób dać. Przypatrzcie się jej, czy nie znajdujecie tutaj siebie w jakiś sposób. Aha. Gdy niesiemy ciężar nakazów i zakazów nałożony nam przez innych ludzi, przypominamy tę postać odzianą w łachmany, próbującą piąć się w górę. Idź szybciej, staraj się bardziej, wejdź na szczyt, krzyczy tak głupkowaty tyran niesiony przez tego człowieka, sam obciążony władczo wyglądającym kogutem. Jeśli ten czas zdaje ci się być nieustannym zmaganiem od kołyski po grób, wstrząśnij ramionami i zobacz, jakby to było bez tego ciężaru na plecach. Masz swe własne góry do zdobycia, własne marzenia do spełnienia, ale nigdy nie będziesz mieć dość energii, by tego dokonać, jeżeli nie uwolnisz się od oczekiwań innych ludzi, które teraz zdają się być twoimi własnymi pomysłami. Możliwe, że istnieją one tylko w twojej głowie, ale nie znaczy to, że nie mogą cię przytłoczyć. Czas przejrzeć na oczy i odesłać te oczekiwania na ich miejsce.
Prawdziwe życie człowieka objawia się w odrzuceniu kłamstw narzuconych mu przez innych. Rozebrany, nagi, naturalny jest tym, czym jest. Chodzi o istnienie, a nie stawanie się. Kłamstwo nie może się stać prawdą. Osobowość nie może stać się twą duszą. Nie da się uczynić ze spraw nieistotnych czegoś istotnego. Zawsze będzie to nieistotne, tak jak to, co istotne, zawsze takim jest. Nie zmienisz tego. Dążenie do prawdy wprowadza jeszcze większe zamieszanie. Prawdy się nie osiąga. Nie da się jej osiągnąć. Ona po prostu jest. Wystarczy odrzucić kłamstwo. Wszelkie cele, ideały i ideologie, religie i systemy doskonalenia i ulepszania to kłamstwa. Strzeż się ich. Zrozum, że w twoim obecnym stanie ty jesteś kłamstwem, manipulowany, urabiany przez innych. Dążenie do prawdy to odwracanie uwagi, gra na zwłokę, kłamanie, by się ukryć. Zobacz to kłamstwo. Przyjrzyj się kłamstwu swej osobowości. Ujrzenie kłamstwa to koniec kłamania. Kiedy przestaniesz kłamać, przestaniesz szukać prawdy. Nie będzie takiej potrzeby. Gdy znika kłamstwo, w całej krasie i blasku pojawia się prawda. Kłamstwo zauważone znika. Pozostaje prawda. Także bardzo piękne przesłanie. Ten ciężar to może być właśnie ciężar oczekiwań innych ludzi. To może być ciężar tego, co pozwoliliśmy sobie zrobić. Czasami czujemy się zmęczeni, bo mamy za dużo obowiązków, bo wiele się od nas wymaga i nie potrafimy spojrzeć na to, że sami do tego doprowadziliśmy w wielu przypadkach. Chcemy być pomocni, chcemy być niezawodni, zawsze udzielamy komuś właśnie pomocy, tak? Ludzie się do tego przyzwyczajają, że no jak coś jest nie tak, to można do nas zadzwonić, a my zawsze pomożemy. No a my mamy na przykład bardzo dużo obowiązków domowych. Tu w pracy jest natłok różnych rzeczy do zrobienia w domu, problemy, kłopoty, tu z dziećmi trzeba lekcje odrabiać, tu posprzątać, tam ogarnąć, tu remont, tam coś. No i tak dzwoni jeden, drugi, trzeci, pomóż mi w tym, pomóż mi w tamtym. No a my przecież jesteśmy tacy pomocni, my przecież jesteśmy tacy niezawodni, więc zawsze pomagamy. No i brakuje tego czasu dla nas, brakuje czasu na naszą prawdę.
A czy faktycznie my zawsze musimy być tacy pomocni? A dlaczego my jesteśmy tacy pomocni, tacy niezawodni? Co chcemy sobie udowodnić? Co chcemy sobie pokazać tym? Pomyślcie nad tym, moi drodzy, bo uwierzcie mi, że dobrymi uczynkami, jak to było? Dobrymi uczynkami piekło jest wybrukowane? Jakoś tak to szło, prawda? Jest w tym duży sens. My często sami sobie różne rzeczy narzucamy, bo chcemy jacyś być, bo chcemy, żeby ktoś odbierał nas tak, a nie inaczej. Tylko że przez to odbieramy samym sobie wolność i narzucamy sobie właśnie pewne jarzmo, przez co nie mamy siły i energii życiowej na to, żeby spełniać siebie, swoje oczekiwania, swoje aspiracje, swoje marzenia. Dobrze, kochani, a teraz pomyślcie sobie pytanie. Zobaczymy sobie z aniołków odpowiedzi. Zakupiłam tą talię, nie jestem do niej do końca przekonana. Nie wiem, jak ona z wami zarezonuje. No, zobaczymy. Dajcie mi znać w komentarzu. Dobrze. I tak, jedyneczka dla bliźniaczków, dwójeczka i trójeczka. Troszeczkę przeciągnę. Ok. Jedyneczka. Kompromis, kochani. Trzeba tutaj właśnie znaleźć jakiś kompromis w tej sytuacji. Aczkolwiek nie jestem zwolennikiem kompromisu, powiem wam szczerze, bo kompromis zawsze jakby zmusza nas do oddania jakby części siebie. W takim względzie, że albo dobrze, nie było tematu, bo to jest moje przemyślenie i jak się rozgadam, to, że tak powiem, zajmie to godzinę albo dłużej, więc zostawmy to. W każdym bądź razie musicie znaleźć takie rozwiązanie tej sytuacji, żeby obie strony były zadowolone.
Musicie znaleźć takie rozwiązania, żeby nie zaszkodzić sobie, ale żeby też nie szkodziło to innym. W ten sposób powiem i zostawiamy to na ten moment. Dwójeczka. Jest coś lepszego. Istnieje coś lepszego. I trójeczka. Za rok od teraz, kochani. Za rok od teraz. No i to by było tyle. Napiszcie mi, kochani, jak to z wami rezonuje, bo mówię, dopiero wdrażam się, dlatego zaczęłam z takimi króciutkimi przekazami, bo dawno nie robiłam czytań ogólnych. Teraz przez ten cały czas, kiedy mi nie było, robiłam czytania dla osób prywatnych po prostu. I to zupełnie inaczej te czytania wyglądają, inaczej się można odnieść, a znowu w czytaniach ogólnych trzeba też mieć inne podejście do sytuacji. Chcę zobaczyć, czy to z wami rezonuje, czy coś zmienić. No, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli dacie znać. I to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że coś to czytanie Wam tutaj przybliży. I że wyniesiecie z tego coś. A, jeszcze momencik. Dla cierpliwych jeszcze będzie bonusik. Jakie znaki zodiaku dla bliźniaczków będą sprzyjające w lutym 2024? Byczek, wodnik i lew. Byczek, wodnik i lew. I teraz to już naprawdę koniec. <laughs> Już się z Wami żegnam. Ściskam Was mocno. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Pamiętajcie, że wszystko zależy od Was, wszystko jest w Waszych rękach. Wszystko zależy od Waszego nastawienia, jaki ten miesiąc będzie. Karty to jest tylko taka wskazówka, na co zwrócić uwagę, ale nie determinuje tego, co się w Waszym życiu zadzieje. To Wy jesteście kowalami własnego losu. Do usłyszenia, buziaczki, ściskam Was, pa.